Niedzielny poranek. Już zaczęła się jesień. Liście spadły. Mamy przepiękną pogodę. A my tutaj jesteśmy z Horacym, bo przyjechaliśmy na ostatnie, dla nas ostatnie w tym roku zawody sportowe. Nie Horaś? I przeżyje się z tatą, nie? <laughs> Horaś mi powiedział, że marzył o tym, żeby być na zawodach. On już na strzelaniu był wiele razy. Natomiast kibicować na zawodach jeszcze nie był. No i dzisiaj jest okazja na świeżym powietrzu przeżyć to. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Idziemy, co?
Tak. Mówię, że tu są ludzie. No gdzie to ludzie?
Ludzie są właśnie na strzelnicy. Tam są strzelcy.
Tam?
Tak, idziemy.
No to chodź.
To chodźmy. Żołnierze.
Daj rączkę, bo mało może się zgubić.
A, zgubisz się w lesie? A w ogóle po drodze rozmawialiśmy o tym, nie? Że kto, on się pytał, kiedy, czy się kiedyś zgubiłem. Powiedziałem tak, jakby małym chłopcem w lesie, to to się nie zgubisz. Chodź, idziemy strzelać.
Tunci.
No.